Jeśli tego nie zrobisz, nigdy nie usłyszysz głosu Boga. Modlisz się, szukasz Boga, ale nigdy nie słyszysz Jego głosu. Czy zastanawiasz się, dlaczego inni twierdzą, że otrzymują odpowiedzi, podczas gdy ty jesteś w całkowitej ciszy? Słuchaj uważnie. Jeśli nie zrobisz tego, co ci teraz powiem, ryzykujesz, że przez całe życie pozostaniesz głuchy na Jego słowo. Większość wierzących popełnia ten sam błąd w kółko i zamierzam ci to wyjawić. Bądź na bieżąco do końca, ponieważ może to być wiadomość, na którą czekałeś, aby w końcu usłyszeć, jak Bóg do ciebie przemawia. Jeśli nie słyszysz Boga, to nie dlatego, że On nie mówi. Dzieje się tak dlatego, że coś blokuje słuchanie. Prawda jest taka, że większość ludzi nie wie, jak przygotować się na usłyszenie Jego głosu. Za dużo hałasu w twoim życiu. Twój telefon wibruje. Spędzasz godziny w sieci. Twój umysł jest opanowany przez rozproszenia, zmartwienia i myśli, które nie pozostawiają miejsca na ciszę. Jak chcesz słyszeć Boga, jeśli twoje serce jest stale przesiąknięte hałasem? Bóg często przemawia w ciszy, ale jeśli w twoim świecie jest zbyt głośno, tęsknisz za Jego głosem. Nieczytanie Biblii. Szukasz znaku, wizji, słyszalnego głosu, kiedy Bóg już przemówił do ciebie przez swoje słowo. List do Hebrajczyków, godzina 4:12 mówi nam: Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Otwierając Biblię, otwierasz usta Boga, ale jeśli zostawisz je zamknięte, jak chcesz słyszeć Jego głos? Módlcie się, nie słuchając. Wielu modli się, mówi, pyta, ale niewielu czeka w ciszy po modlitwie. Wyobraź sobie przyjaciela, który rozmawia z tobą bez przerwy i rozłącza się, gdy tylko skończy. To jest dokładnie to, co robisz z Bogiem, jeśli modlisz się, nie poświęcając chwili na wysłuchanie Jego odpowiedzi. Jeśli chcesz słyszeć Boga, w swoim życiu musisz zastosować trzy podstawowe klucze. To nie są tylko wskazówki, to biblijne zasady, które działają. Naucz się milczeć. Psalm 46:10 mówi nam: uspokójcie się i wiedzcie, że ja jestem Bogiem. Znajdź spokojne miejsce. Wyłącz telefon. Zamknij oczy. Oddychaj głęboko. Poproś Boga, aby przemówił. I czekaj. Cisza jest bramą, przez którą niewielu odważa się przejść, ale często to właśnie tam objawia się Bóg. Codziennie medytuj nad Biblią. Nie czytaj Biblii jak zwykłej książki. Podejdź do niej z otwartym sercem. Zapytaj Boga, co chcesz mi dzisiaj powiedzieć?
Tylko jeden werset może odmienić twój dzień, jeśli poświęcisz czas na jego wysłuchanie. Stosuj się do małych wskazówek. Czasami Bóg przemawia poprzez prostą myśl, uczucie w twoim sercu. Czy masz ochotę kogoś zachęcić? Zrób to. Czy czujesz, że powinieneś się modlić w jakiejś sytuacji? Przestrzegać. Bóg często sprawdza naszą zdolność słuchania za pomocą małych rzeczy, zanim powierzy nam większe objawienia. Pozwólcie, że opowiem wam historię kogoś, kto nauczył się słuchać Boga. Pewien człowiek skarżył się, że nigdy nie słyszał Boga. Modlił się, ale nigdzie nie otrzymał odpowiedzi. Któregoś dnia postanowił zastosować te 3 klucze. On milczał, medytował nad słowem. Zaczął podążać za małymi impulsami swego serca. Stopniowo wyczuwał konkretne wskazówki, potwierdzenia, odpowiedzi. Dziś już nie wątpi. Bóg mówi i On go słucha. Bóg chce do ciebie mówić, ale czy jesteś gotowy, aby Mu odpowiedzieć? Czy jesteś gotowy słuchać nie uszami, ale sercem? Ponieważ Bóg nie zawsze mówi tak, jak sobie wyobrażamy. On przemawia przez okoliczności, przez innych, przez swoje słowo, poprzez nagły spokój, a nawet ostrzeżenie w twoim duchu. Niektórzy chcą słyszalnego głosu, ale Bóg szepcze w prywatności. Chce, żebyśmy zbliżyli się do Niego, abyśmy rozwinęli relację opartą na wierze, a nie na pokaz. Jezus powiedział: Moje owce słuchają mojego głosu i ja je znam, a one idą za mną. Czy chcesz być jedną z Jego owiec? Naucz się więc słuchać. Czy chcesz usłyszeć Boga? Więc zacznij już teraz. Znajdź dziś 5 minut ciszy. Otwórz Biblię i zastanów się nad jednym wersetem. Zwracaj uwagę na drobne wskazówki i przestrzegaj ich. Nie odkładaj tej chwili. Im dłużej zwlekasz, tym bardziej ryzykujesz, że przyzwyczaisz swoje serce do hałasu świata, zamiast wysubtelnić swoje duchowe ucho. Wyobraź sobie, że dzisiaj możesz usłyszeć, jak Bóg cię prowadzi, zachęca, koryguje i inspiruje. To byłaby rewolucja w twoim życiu. Jeśli jesteś gotowy usłyszeć od Boga, napisz ogień w komentarzu. Podziel się także swoim doświadczeniem. Czy kiedykolwiek czułeś, że Bóg do ciebie mówi? A przede wszystkim subskrybuj. Aktywuj dzwonek, aby nie przegapić kolejnych duchowych objawień. Bóg ma ci jeszcze tak wiele do powiedzenia. Nie przegap tego.